Subskrybujcie kanał Gancol na YouTubie!
Jestem królem dżungli!
Dobra, mogę ci tylko loda zrobić jak coś, ale tak to nic więcej.
Siemano widzowie, witam was w dzisiejszym filmie. W dzisiejszym filmie bardzo popieprzoną rzecz robimy. Robimy wyzwania na słuchawce. Tomek opowiada dalej.
No co, no będziemy mieli słuchawkę w uchu, jedna osoba z nas będzie na linii. I co, dajemy sobie wyzwania, mniej więcej pół godzinki czasu na jedno wyzwanie, a wszystko będzie się działo w największej galerii handlowej na Śląsku, czyli w Silesii. No to co widzowie, nie ma co przedłużać, gramy w papier, kamień, nożyce, kto rozpoczyna. Gramy o to.
Wygrany wybiera, kto rozpoczyna, o tak.
Wygramy.
Pierwsze zadania są tutaj na polu tym City Center handlowej, kurczę tej, Silesii.
1. 1, 1.
Dobra,
Do trzech? Dobra, wygrałeś. Ja robię pierwszy.
Wygrałem, Tomek robi pierwsze wyzwanie. Nie, ja chcę pierwszy robić.
Ty chcesz pierwszy?
Ja robię pierwsze wyzwania. Ja robię pierwsze wyzwania, robię na odcięcie, nie?
No dobra, no to zacznij pierwszy.
Nie ma takiego czegoś, że rezygnujemy, chyba że będzie fest mocno, to robimy potem taką grubą karę, że no.
Tak. Tak, ty tak tylko gadasz, a później będzie, że nie, nie, to za mocne.
No ty tak zrobiłem w poprzednim filmie z ostrych rzeczy.
No dobra, to zobaczymy widzowie, ja go dojeżdżam dzisiaj. Ja go dojeżdżam, nie ma co.
A ja cię dojeżdżam.
No dobra.
Dobra.
A więc widzowie, jesteśmy tutaj z Igorem na linii, zaraz mu dajemy pierwsze wyzwanie, on już tam stoi, jest gotowy. Widzisz tam tą panią blondynkę, co sobie tam stoi w rogu? <laughs> No. Podejdź do niej, ściągnij przy niej buta i stój tak bez ruchu jakoś chwilę, nie odzywając się. I po tym po prostu odejdź bez słowa. Na początek takie luźne ci daję. Zobaczymy.
Już? Trochę mi wstyd, Ja pier... Nie. Ej, dobra, mi już jest wstyd, nie? Mi już jest wstyd.
Już ci jest wstyd? No to w takim razie czekaj. A ja wyciszony byłem. Dobra, dobra, <laughs> jestem. Powiem ci tak, to było jeszcze takie na początek, takie luźne. Tak. Biegniesz od tamtego miejsca, gdzie babka wcześniej stała, koło której ściągałeś buta, aż do tamtego parasola, takiego jakby ogromnego. I tak po prostu się zacznij drzeć w stylu, a coś takiego, nie? Tak po prostu zacznij drzeć pysk.
O, tu jest.
Teraz powiedz siemano do tych chłopów, co idą przed tobą. No, powiedz do nich siemano.
Siemano! Siemano. Ja was kojarzę z internetu. Na TikToku wy, nie?
Nie.
Kurde, to mi się pojebało coś.
Tak, gotowe, mamy kolejne.
No tylko już jest trochę przypał, bo ludzie się patrzą jakby są.
No dobra, teraz tak. Idziesz stanąć sobie tam grzecznie pod drzwiami i jak ktoś będzie chciał wejść, albo jak ktoś będzie chciał wyjść, mówisz mu coś w stylu 5 zł albo coś takiego, ma pani bilet, coś takiego zmyślonego, coś takiego głupiego wymyśl.
Przepraszam, mam pytanie, ma pani bilecik? Bo żeby do galerii wejść, trzeba mieć bilecik taki. No taki bilecik, no. Dobra, jest git, nie? Zrobiłem, no. Widzowie, ogólnie jest sprawa taka, nie? Zamieniliśmy się z Tomkiem miejscami już. Tomek będzie robił wyzwanie, trzy wyzwania też tam, gdzie ja robiłem. I pierwsze wyzwanie dla niego to jest, żeby się położył na przejściu i żeby ludzie się o niego potykali. I to jest dla niego takie pierwsze luźne wyzwanie, bo ja też miałem luźne z butem. To też myślę, że jest luźne, czy nie jest luźne, nie wiem. Zobaczycie zaraz.
Jaja se robisz.
No nie! Ja zrobiłem wszystko, darcie ryja, wszystko było. Dobra, ogólnie Tomek miał drugie wyzwanie już za sobą, tylko nie wyszło niestety, bo nie nagrało mu się. Inne wyzwanie, widzisz kolorowe śmietniki po prawo twoje?
Po prawo?
Tak.
No, no widzę, no.
Skocz na nie, udawaj goryla. No jednak Tomek tam nie wskoczy, bo trochę się ten, ale tutaj jest ławeczka obok takiego chłopaka i tam skoczy. Dobra, dawaj.
To będzie dobre. To będzie dobre.
Dawaj, dawaj.
Jestem królem dżungli!
Dobra, to zwijamy. Zrobiłeś, widzimy się w galerii.
Za to, co on mi zrobił, ja mam teraz zamiar go tak dojechać psychicznie, że on tego nie wytrzyma.
Jedno pytanie mam, bo ja muszę do mamy zdjęcie zrobić. I zrobiłaby mi pani takie zdjęcie? Czy nie da rady?
Twojego telefonu?
No. Bo mama się pyta, czy śpię i muszę spać. Wie pani, o co chodzi? Musiałbym się położyć tylko.
Co? Tu się położyć?
Tak. Niestety mama mi powiedziała, że mam takie zdjęcie jej zrobić. Dzięki, dzięki.
Tak, jesteś gotowy? Teraz dostajesz grube wyzwanie. Jeśli są tam monety jakieś w tym pomoście, masz je chyba wyłowić, te monety, tak żeby ludzie widzieli. Tak żeby chociaż jedna osoba się na ciebie spojrzała. Jak ta osoba będzie się na ciebie patrzyła, masz później do niej podejść z tymi monetami, co wyłowiłeś, masz wyłowić co najmniej 3 monety i podejść do niej i na przykład, nie wiem, wcisnąć do ręki jakimś sposobem, nie wiem, żółwik, coś, wcisnąć jej do ręki. I tak stanąć przed nią i się na nią patrzeć prosto w oczy przez paręnaście sekund, dopóki nie odejdzie, albo się nie zapyta, co ty robisz, albo co ty odpierdalasz. Wiesz, o co chodzi?
Wsadziłem rękaw.
Nie, mam rękaw cały w tym człowieku. Cały rękaw. Ej, to nie jest ochroniarz? No gdzieś tutaj się kręci. Dobra, podwijam ten rękaw, muszę sobie kurtkę zaraz ubrać. Prosto z fontanny, jestem trochę chory i to dla ciebie jest.
Dzięki.
Proszę, takie fajne, nie?
No.
Podobają ci się? To na szczęście.
Dobra, twoje kolejne wyzwanie to jest tak. To już jest chyba najmocniejsze, jak mi się dało wymyśleć. Ktoś będzie, no nie wiem, czy przy Macu, czy przy KFC będzie odbierał swoje zamówienie. Taką tackę, to musi być tacka. Bierzesz z tej tacki burgera. Musi być burger, cheeseburger czy coś takiego, co nie? Bierzesz tego burgera, odchodzisz z nim kawałek z jego tacki, no bo on cię nie dogoni z tą tacką. Gryziesz tego burgera razem z tą folią, z tym papierkiem. Później szukasz, gdzie on jest, albo jak on będzie za tobą szedł, ej, co ty robisz, to mu oddajesz, albo jej oddajesz, możesz to też lasce zrobić, zrób to byle komu, nie komu chcesz. Oddajesz mu tego burgera ugryzionego oddajesz i mówisz, sorry, ale byłem głodny. I tutaj musisz się kręcić i podczas tego mówić, ale głodny jestem, ale bym sobie coś zjadł. Możesz się też kogoś o drobne pytać na jedzenie, czy ci kupi burgera, czy coś. Tam chłop wszedł za tobą, kurwa, mówisz zjadł. Co ty zrobiłeś?
Chodź. Zaliczyłem to w połowie, chodźmy stąd. Zaliczone jest w połowie, nie gadaj, że nie.
No stary, no.
Nie gadaj, że nie, zaliczyłem to w połowie.
No nie.
Chłopie, dałem chłopowi frytkę, stałem obok niego jak debil.
Robisz koło niej, dobra, robisz kolejne, stary.
Jak kolejne? No podeszłem i zajebałem frytkę.
To jest nic, stary.
No.
Widzowie, zrobiliśmy sobie przerwę na maka, wcinamy sobie. No i co, za moment widzimy się, jak będziemy już... O kurde, chusteczka mi spadła. Jak będziemy robić wyzwania z Igorem, teraz będzie moja zmiana, ale ty nie zrobiłeś kary, w sensie zadania jednego, także spotka cię kara pod koniec filmu.
Zrobiłem je w połowie. Spokojnie widzowie, Tomka też spotka kara, bo teraz będą bardzo mocne wyzwania.
Zobaczymy, zobaczymy. Widzowie, ja sobie maczka dojadam, zaraz idziemy robić dalej wyzwania.
Teraz Tomuś robi wyzwania, więc nie będzie lekko. Przygotuj się na serio mocne wyzwania, bo mi ciężkie zadał. To było takie, co na moją psychę raczej nie było. Teraz zobaczymy, czy Tomek ma psychę na takie rzeczy, co ja mu wymyśliłem. Dobra widzowie, ogólnie Tomek już będzie robił wyzwanie. A wyzwanie to jest, żeby pożyczył od kogoś telefon i zaczął dzwonić i udawać, że jest gejem i że do chłopaka jakby dzwoni i mówi jakieś takie głupie rzeczy typu wiecie, ale bym cię w pupce ten, ale bym ten i takie rzeczy gada jakieś sprośnie. I nie wiem, czemu taki content robimy, ale trudno, zobaczymy, jak to będzie. I jeszcze ma plecak jako rekwizyt, żeby powiedział, że ma tam fajne zabawki przygotowane.
Przepraszam pana bardzo, mógłbym zadzwonić, bo telefon mi się rozładował, to pilne jest. Szybka rozmowa, naprawdę. To muszę kolegę o czymś poinformować. No, halo, hejka, Kordian. <clears throat> No, sorry, że dzwonię z tego numeru. To ja Tomek, tak, to ja Tomek. Sorry, że dzwonię z takiego numeru, ale telefon mi się rozładował i tu od pana jakiegoś musiałem telefon pożyczyć, także... No, ale pamiętaj, o 20 się widzimy, nie? Ja już mam w plecaczku przygotowane rzeczy na wieczór, także ty się tam szykuj. Anal? Nie, no stary, nie, ale takich rzeczy to nie. W dupę nie będziemy się stary. Ej, co jest stało mnie tak? Nie, ja takich rzeczy nie robię, ej. Jakby ja mam przygotowane rzeczy w plecaku, ale stary. Dobra, mogę ci tylko loda zrobić jak coś, ale tak to nic więcej. No dobra. To się widzimy 20. Hejka, kociaku. Dziękuję bardzo. Widzowie, trochę ciężkie to było, poczułem się jak taki trochę gej.
O to chodziło?
<laughs> Ale na pewno było nie... Powiem tak, to co ja mu dałem było cięższe, ale on tego nie zrobił, także no...
Znaczy zrobiłem dwa wyzwania trochę słabsze, w jednym.
No frytkę wziąłeś, a nie burgera, także ja bym ci tego nie zaliczył, ale dobra.
I jeszcze zapytałem się chłopów, czy mają papier, żeby mi gówno zrobił, wiesz?
Serio?
No tak, a czy ty nie widziałeś tego? Nie słyszałeś?
Nie, bo to nie jest nagrane, w sensie ja tego nie nagrałem.
No nie wiem, czy mnie słychać, ale Tomek robi takie wyzwanie, że wchodzi do Rolexa, który jest tam, możesz pokazać. Tam jest Rolex i Tomek. I wchodzi do tego Rolexa, ma 5 par AirPodsów w plecaku i idzie się zapytać o Rolexa jakiegoś i będzie gadał, co to taki szajs tani, nie? I że może za to zapłacić nawet teraz i rzuci te AirPodsy, że AirPodsami niby zapłaci.
No coś w tym stylu właśnie, tak.
To zapraszam.
Tutaj, tak?
Tu zegarki z Tag Heuera.
Mhm.
Typowo sportowe. Jedne prostsze, drugie z chronografem, coś bardziej sportowego, a
Mhm. Kurde, trochę brzydkie. Bardziej jakiś Rolex Submariner, coś takiego tutaj bym dostał, czy nie bardzo?
do 10 tysięcy złotych.
No w sensie może być więcej, może być więcej.
Rolex Submariner kosztuje 45 tysięcy złotych.
Mhm.
Nie prowadzimy zapisów, czas oczekiwania to około 3-4 lata.
3-4 lata, aż tak dużo. A coś właśnie, coś w tym stylu, bo właśnie...
Jeszcze ewentualnie Aquaracery, ale to już będzie inny przedział cenowy.
Planuję sobie kupić...
Z czarnym pierścieniem. Coś w stylu tam, jak sobie pan jeszcze raz przejdzie.
Mhm. Jakiś czarny bym potrzebował.
I one też występują w różnych wersjach kolorystycznych, ale już wyższy przedział cenowy. Też w stylu takiego dive.
Mhm. A jak to z płatnością wygląda? Karta i gotówka, tak? Czy rezerwacji nie ma?
Obojętnie na ten moment. Przelew też może być.
A mógłbym na przykład zapłacić, bo ja pani pokażę, bo mam tutaj takie jakby słuchawki jakby mam i słuchawkami by się dało?
Nie, nie, absolutnie.
Nie dałoby rady, bo ja tu mam ich parę, tylko że nie da rady.
Jest.
No dobra. Pani tam była taka miła, ja nie miałem psychy jej powiedzieć, że jest jakaś, nie wiem, że jakieś gówno sprzedaje, że jakiś chuj olej czy coś, no nie chciałem tak mówić, także... No co, no chyba nie zaliczyłem, ale chciałem jej zaproponować płatność tą słuchawkami, nie zgodziła się na to niestety.
Czyli w sumie tak jak ja z tamtym wyzwaniem.
Także no dobra, no jesteśmy 1-1, niech ci będzie. No ale po prostu serio, ta pani była taka miła.
Mówiłem, że nie da rady, a teraz Tomek przygotuj się na jeszcze jedno wyzwanie.
Ona mi serio chciała pomóc, no i wyobraź sobie, mi powiedział, ale gówno je. Jeszcze tam ochroniarz, taka cisza, tam taki klimat jest, nie?
Dobra, zmieniamy miejscówę.
Jest.
Idziemy w stronę fajnego miejsca. Dobra, widzowie, ogólnie teraz jest najmocniejsze wyzwanie, co dotychczas wymyśliłem. Jest tam cukiernia Sowa, gdzie sprzedają lody. Ona podejść tam. Najpierw powiedzieć, czy zrobi mi pani loda, albo czy pan zrobi mi loda. Jak kupi tego loda, ma sobie nim twarz wysmarować w tej pani. Tak, twarz dosłownie lodem se przyjechać. No i w sumie tyle.
Dzień dobry. Zrobiłaby mi pani loda jakiegoś? Słucham? Tak, do wafelka. I smak waniliowy bym prosił. <laughs> Dziękuję. Dobra, to czekaj, czekaj, aż wróci, aż wróci, aż wróci, bo poszła na zaplecze. <laughs> Jesteś debilem. Ja się na tobie tak zemszczę, że zobaczysz, nie? To jest taka przesada. Widzowie, robię to dla was. Dla was to robię. Dobre te lody.
Dobra. Przesadziłeś. Przesadziłeś zdecydowanie. Daj mi jakąś chusteczkę czystą.
Ogólnie widzowie, jest jedno wyzwanie mocne fest. Powiedziałeś, że tego nie lubisz robić, a drugie jest łatwiejsze. Które chcesz na początku, to od razu ci powiemy.
Że tego nie lubię, no czyli się wydrzeć wokół ludzi jak coś, no chyba wolę drugie, no drugie.
Czyli łatwiejsze. Ogólnie widzowie, Tomek mówił, że w szkole kiedyś nauczyciel pomyślał, że on skakuje do śmietnika, a skoczył na śmietnik. Więc teraz Tomek sobie wskoczy do śmietnika, który stoi o tam właśnie na środku. Tam jest mała dziura.
Mogę skoczyć na niego co najwyżej, ale to...
No to dobra, widzisz tam tego gościa z telefonami?
Co? A tu, no, widzę.
Do niego, dawaj do niego, od razu. Od razu z buta, ja ci będę gadał na bieżąco, co masz robić.
No. <laughs> No ale powiedz mi od razu.
Podchodź do niego.
No, dobra, podchodzę.
Jak mówisz, że się zesram, to podchodź.
Dobra.
I zapytaj się, czy ma na iPhone'a 25.
Dzień dobry. Ma pan etui na iPhone'a 25?
Jakiego iPhone'a?
25.
Nie ma takiego.
Jak powie, że nie ma, jak powie, że nie ma takiego, to ty powiesz, że z przyszłości przyleciałeś i że masz taki telefon.
25. Jest dopiero iPhone 16. Także 9 modeli przed.
Ale ja z przyszłości przyleciałem, ja mam taki telefon.
A, okej, no to ja nie mam etui.
No, ale potrzebuję.
No trudno, nie mam.
Naprawdę.
No nie kumam żartu, o co chodzi?
Proszę pana, naprawdę, potrzebuję etui na iPhone'a 25. Przyleciałem tutaj z przyszłości, potrzebuję iPhone'a 25 etui.
Spoko, no ale nie mam. To ci nic nie poradzę.
Naprawdę pan nie ma.
No nie mam.
No ja jestem trochę chory na łeb, może pan sobie pomyśleć, ale naprawdę mówię. Gdzie mogę znaleźć takie etui?
Nie wiem, może w mięsnym.
W mięsnym? A gdzie tu jest mięsny?
Nie wiem, to taka rozmowa, sorry.
<laughs> Dobra, dzięki. Widzowie, Gancol chce się ze mną założyć, że nie ma odpuszczania. Jesteś pewien tego?
Ja nie, pomyśl o tym, ja mu dałem trzy propozycje, dałem mu tak łatwe, że to było najłatwiejsze.
No dobra, no dałeś faktycznie. No.
No, dlatego
Ale ty też w następnym nie możesz odpuścić. Jednego.
jednego nie odpuszczę, tak samo jak ty teraz.
Jednego. Dobra, przyklep. Na 100% je zrobisz.
Na 100%, na 100% jedno z nich zrobię.
Dobra, dobra widzę, przyklepane.
Na 100% jedno z nich zrobię. Tomek się tam kręci obok tego. Tam stolik jest pusty. Ma stanąć na ten stolik, zacząć tańczyć, krzyczeć, że kanał Gancol to najlepszy kanał, żeby subskrybowali ludzie, drzeć się na cały głos. I potem będzie robił taniec Take DL z Fortnite'a, a potem tańczył jakieś dziwne tańce, coś co wymyślę, jakieś twerkowanie na stole i takie rzeczy. Więc lecimy, widzowie.
Subskrybujcie kanał Gancol na YouTubie! Mordziaki, obserwujecie kanał Gancol na YouTubie może? Dostaniecie nagrodę, jak obserwujecie. No dawaj, stary. Zasubskrybujcie, dostaniecie nagrodę. Stary, dawaj. Na bank ktoś z was subskrybuje albo obserwuje na Instagramie. Dostaniecie nagrodę. Gancol, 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 Gancol. Albo na TikToku. Możecie sobie obczaić TikToka. On w Katowicach nagrywa wywiady. Musicie kojarzyć. Ej, stary, mogę frytkę?
Jedną sobie weź.
Jedną.
Jedną.
Dzięki.
Dobra, ja spadam, sorry, nie? Zakład przegrałem. Ty kurwo jebana pierdolona, ty kurwa, ty szmato, ty kurwa.
Dobra.
Ogólnie widzowie, za to co on mi teraz zrobił przed chwilą, nie wiem, na tej jadalni, tam gdzie były te restauracje, to już było za grube, to była przesada, ale się złamałem, zrobiłem to, zrobiłem sobie debila, zagadywałem jeszcze jakichś chłopów, także teraz leci chyba jeszcze mocniejsza kara od tego, także... Igor, czy ty mnie słyszysz, tak? Słyszysz. No to teraz masz proste zadanie. Tu jest fontanna i są takie kamienie, co nie? No, masz wleźć na samą górę.
Na samą górę?
Na samą górę masz wejść. Na samą górę i na samej górze masz udawać małpę, masz wydzierać się, jestem małpą, jestem królem dżungli, coś takiego.
Dobra. Ej, nie wejdę tutaj, nie wejdę tutaj. Nie wejdę, nie wejdę, nie wejdę. Ale tu jest za wysoko. Jestem królem dżungli! Co ty gadasz?
No Gancol, masz ostatnie zadanie, to już chyba takie średnie. Po prostu łaź tam w kółko na kolanach, po prostu udawaj jakiegoś psa albo kota. Chodź w tej wetę, nie wiem, do ludzi, do kolan się miziaj, coś takiego rób, nie?
Dobra, chodźcie, kurwa. Chodźcie, proszę, nie, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobra, widzowie, dojechaliśmy dzisiaj sobie z Tomkiem, ale jest luzik, później to jest tylko film.
No. Myślę, że ty mnie bardziej dojechałeś niż ja ciebie, no.
Ale dojechaliśmy się obydwaj, daliśmy radę, 50 łapek w górę i robimy następny film w innym mieście.
50, tak mało.
Dobra, 75, mam nadzieję, że to się wybije. Udostępniajcie to i komentujcie. I widzimy się zaraz przed galerią na zakończenie tego filmu.
A więc widzowie, to jest na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się w kolejnej serii takich odcinków, jeśli zostawicie tyle łapek w górę. Nic no, mi jest strasznie wstyd tobie.
Ja nie mam takiego wstydu do krzyczenia, co jak wiecie, do takich rzeczy jak podpieprzenie komuś burgera, dlatego tak średnio to zrobiłem. Ale myślę, że wam się film spodobał, zostawiacie taką subskrypcję, pokażmy razem może dzisiaj.
No.
Taką subskrypcję, jak widzicie tutaj, tam na dole. I pamiętajcie o wbiciu na nasze Instagramy, na każdego Instagramy. I widzimy się w następnym odcinku. 75 łapek w górę i takich odcinków będzie więcej. Udostępniajcie te filmy, róbcie, pchajcie to w eter, pierdolony!